Wiadomość, że zombie to nie jedyny problem, okazała się prawdziwa. Nie wiem tylko, czy to dobra, czy zła informacja.
Stary, skąd się tu wziąłeś? Co?
Stary, ja tu...
Krwawisz, noga gdzie...
Ja tu... No stary, no postrzelili mnie chyba.
Jezus Maria, poczekaj, czekaj, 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 masz, masz, masz bandaż.
Ktoś mnie postrzelił. Uciekli.
Jak postrzeli? O czym ty mówisz? O czym ty mówisz teraz?
No stary, przyszłem tu... Miałem tu, kurde...
Dobra, dobra, wiesz, kto ci to zrobił, czy nie?
Ach, no boli nadal, naprawdę.
Skąd się tu wziąłeś?
Nie, nie, ja, ja stary...
Skąd się tu wziąłeś? Gdzie jesteś ze zrzutu?
Ja stary tu...
Jesteś ze zrzutu?
Jestem, tak, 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 tak.
Cio, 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 cio. Ej, ktoś tu jest, ktoś tu jest, szybko, szybko, chodź, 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 uciekaj.
Znalazłem, tylko tak idę, idę, idę.
Szybko, szybko. Czekaj, czekaj. Cicho, cicho, cicho się bądź. Skocz na górę. Na górę, na górę, na górę, na górę, tutaj.
Nie wiem, zgubiłem go.
Teraz są tutaj.
Jak go mogłeś zgubić, stary? No nie wierzę, nie?
Bierz lotnię, bierz lotnię, bierz lotnię, bierz lotnię. Zauważyłeś?
O stary, dawaj, podlatuję.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Chodź, chodź, chodź.
E!
O!
To jest!
A!
Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się.
Trzymam się, stary.
Leć za mną, leć za mną, leć za mną. Dolecimy, dolecimy.
Lecę.
Chodź, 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 damy radę, damy radę.
A, szybko.
Nie spodziewałem się, że udzielenie pomocy jednemu rannemu przyniesie mi tak dużo problemów. Początkowo bezpieczna zielona strefa przerodziła się w koszmar i początek nowej fali zagrożeń. Nie wiem, kto to był, ale stwierdzam jedno. Tak szybko nam nie odpuszczą i musimy się dowiedzieć, kto to jest i dlaczego chce nas zabić. W tym świecie nie ma wielu zasad. Istnieje tylko jedna istotna. Przetrwa silniejszy.
Stary, niedaleko stąd jest bunkier. Musimy dać radę.
Dobra, myślę, że...
Kto to je... O, ale mnie...
Nie, nie wiem, stary, ja nic nie widziałem praktycznie, ja po prostu chciałem uciec.
Kto to jest w ogóle? Skąd, jak przybyłeś tutaj?
A,
Co się stało? Czemu tam wszędzie jest magma i lawa?
no ja...
Jak to się stało?
Ja dostałem informację o zrzucie jakimś.
Okej. Okej. Dobra. Stary, szybko, chodź, szybko. Jak się nazywasz?
Wiem, wiem.
Jak się nazywasz? Kim jesteś?
Mohamed, Mohamed.
Jaki Mohamed?
Mohamed Wanjiru, stary.
Mohamed Wanjiru, okej. Jesteś z Olympus City, czy raczej nie z tych terenów?
Nie, no wiesz co, ja tu, ja tu z rodzicami przyleciałem, stary, dwa lata temu, więc trochę tu żyję, ale, ale generalnie to, to nie znam całego miasta i generalnie kręciłem się tylko po, po części, więc wiesz.
Okej, okej, rozumiem. Powiem tak, rozumiem, że wiesz, w jakim świecie żyjemy i że
No, zdążyłem się przekonać, wiesz.
ludzie to nie jedyny problem.
No, zauważyłem.
Okej, to dobrze, cieszę się.
Stary, ja nie wiem, kto to jest, ale wiem, że są niebezpieczni i musimy, musimy działać.
Miałeś z nim do czynienia kiedykolwiek wcześniej, czy nie?
Nie no, znaczy, wiesz, nagle mnie ktoś postrzelił, nie mam pojęcia, o co chodzi.
Okej, rozumiem, spoko.
Ale
Okej. Słuchaj, niedaleko tutaj jest mój bunkier, obok tej wieży zaraz.
masz, masz bunkier jakiś?
Długa historia, naprawdę, długo by opowiadać.
Dobra, jasne.
Swoją drogą, bardzo przypominasz mi jednego znajomego, z którym kiedyś tutaj...
Aha, nie wiem.
Nieważne, zapomnijmy o tym. Chodź do bunkru, musimy się opatrzyć tam. Mam jeszcze kilka bandaży.
Stary.
Chodź za mną, zapraszam.
Jesteśmy chata bogata, szybko, szybko wchodź.
Wow, nie no stary, to to wyposażenie do przetrwania masz, to ci powiem.
No, nie mój bunkier, ale daję sobie radę.
A, czyli ty znalazłeś to sobie po prostu.
No, tak się składa, że jakoś się tu napatoczyłem. Czekaj, mam bandaż.
Dobra, właśnie.
Masz trochę, weź sobie. Ja mam te mniejsze.
O, dobra.
Okej. Posłuchaj mnie, mam, mam jedno pytanie.
Trochę lepiej.
Yy, zobaczyłem obok ciebie kartkę, jak leżałeś.
Słucham cię.
Czy to jest kartka, którą ty zostawiłeś, czy nie?
No, no właściwie to tak. Po prostu chciałem, żeby ktoś się dowiedział o tym i spo- żebym spotkał kogoś, kto może mi pomóc, nie?
Okej. Długo byłeś w tym obozie, czy nie? Tam, na tej magmie.
Yy, No, chwilę byłem, z kilka minut. Rozglądałem się tutaj, wiesz, po tej pomocy w końcu. Ktoś, ktoś mi coś obiecał, ale w końcu się inaczej okazało, nie?
Czy jak ty tam przybyłeś, ta lawa już była tam wszędzie wylana, czy to się stało jakoś nagle?
Tak, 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 tak. Ja myślałem, że ktoś komuś coś stało i też chciałem komuś pomóc, ale no, nikogo nie zobaczyłem, wiesz.
Okej, czyli... Okej, czyli to jest starsza sprawa już. Okej. Powiem tak, w bunkrze za dużo zapasów nie mam. Yy, w zasadzie to...
Okej, czyli raczej to nie zostaniemy na długo.
Są te <laughs> cztery borówki. Nie wiem, czy nam pomogą.
<laughs> No to.
Masz trochę chleba, połowa moich zapasów.
O, dzięki stary. Mi już mało zostało, naprawdę.
Więcej. Więcej ci zaoferować nie dam. Cicho, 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 cicho. Kurwa, znowu tutaj są.
Stary, to chyba ci sami
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się. Strzelają, słyszysz?
słyszę.
Tutaj są.
Ej, co jest? Ej, co, co jest? Dobra, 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 chodź szybko, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy. Szybko, szybko, szybko.
Szybko, stary. Masz pomysł, gdzie uciekać?
Skąd? Nie wiem, biegnij gdziekolwiek.
Dobra.
Skąd... Skąd oni się tu wzięli? Co tu się odpierdala? Nie rozumiem tego.
Nie wiem, uciekaj, proszę cię.
Jezus Maria, się wkopaliśmy.
Znajdź, znajdźmy jakieś miejsce, bo oni nas, oni, oni mogą tu zawsze do nas przyjść.
Powiem tak, siedzisz w tym miejscu dużo ode mnie. Na dobrą sprawę sam nie wiem, skąd się tutaj wziąłem. A... O, widzę, że koledzy martwi też się już obudzili.
No niestety.
Ich pora w końcu. Czekaj, co, jakieś wielkie dwa silosy, widzisz to?
Jeszcze oni. O kurde. I chodźmy tam może, stary.
Czekaj, czekaj, co tu jest, co tu jest? Poligon wojskowy Olympus City.
Wojskowy Olympus.
Posłuchaj mnie, mieszkasz tutaj dwa lata, tak? Olympus, Olympus City to jest te miasto, cały, te, cały ten sektor, w którym się teraz znajdujemy. Jesteśmy teraz na Olympus City, tak?
Mhm.
Okej, dobra. Cokolwiek mi to dało. O Boże. Powiem ci tak, nie wróży nam kolorowej przyszłości,
Stary, tu możemy, wiesz, to jest poligon, tu może być dużo rzeczy wartościowych, wiesz.
ale jesteśmy... Czekaj, czekaj, coś tu jest, coś tu jest.
Wojsko i te sprawy.
Military Barracks, poczekaj, coś tu może być. Weź szybko, sprawdź cokolwiek to tu może być. Cokolwiek, no. Bandaże, myślę, że...
Cokolwiek może nam się przydać tutaj.
Stary, no... Faktycznie są jakieś bandaże.
Posłuchaj, Mohamed, tak? Dobrze pamiętam, Mohamed?
No, Mohamed, w ogóle jak ty masz na imię?
M- mów mi Oskar, bo nie przedstawiłem się.
Oskar? Dobra, siema Oskar.
Mówisz ciągle do mnie, stary, ja się trochę tak niezręcznie czuję. Bądźmy, przejdźmy na ty, jesteśmy tutaj we dwójkę.
Jasne.
Powinniśmy sobie dać radę. We dwójkę będzie raźniej, mam nadzieję, że trefny nie jesteś, ale warto ufać komukolwiek.
Na pewno.
Nic tutaj nie ma.
No dobra, stary, chyba musimy poszukać czegoś innego.
Musimy stąd biec... Biegniemy dalej. Jest już dzień, plus dla nas. O, o jakieś ciekawe tunele.
Kurde, ziemną trochę.
Command Center, no trespassing.
To nie było nikogo niepożądanego.
Tamtą dwójkę raczej już zgubiliśmy. Mam wrażenie, że to byli nasz, to były nasze jedyne problemy w zasadzie.
No ja mówię o tych...
Co to jest?
Dobra, stary, powinniśmy tu przejść, mi się wydaje.
Do not enter. Masz jakiś kilof, co ko- O, super, świetnie.
Dobra, mam, stary, przechodź. Ej!
Co jest, co jest?
Wejdźmy do tego budynku może.
Co to jest? Oj, oj, oj.
Wydaje mi się, że to mapa tego poligonu całego.
O czym ty mówisz? Faktycznie, co jest? Jest nasza lokalizacja. Jesteśmy dosłownie... Widzisz ten wielki pas startowy?
O stary. Ej, to może być nasza nadzieja. Żeby jakoś stąd się uwolnić, nie wiem.
Nie wiem jak ty, ale ja wolę stąd uciec. Widzisz te wielkie hangary po naszej prawej? Tutaj obok tego samolotu.
Widzę, widzę. No tam może być coś ciekawego.
Udajmy się tam. Jest chyba najbliżej.
Dobra, stary.
Możemy, poczekaj, poczekaj, możemy potem udać się jeszcze do te dwa helipady, ewentualnie te dwa hangary, jeśli coś jeszcze tam znajdziemy.
Okej.
Szybko, chodź.
Okay. Oskar.
Miejmy nadzieję, że tamta dwójka szybko się stamtąd nie wydosta. Powiem tak, nie wiem,
No, myślę, że im uciekliśmy na jakiś czas przynajmniej.
nie wiem, co to była za dźwignia. Nie chcę wiedzieć, nie wiem, skąd ona się tam wzięła, ale
Ale była potrzebna. Dobra.
nie wiem, nie wiem, jak to się stało wszystko.
Tam jest skrzynka jakaś jest, stary, może, może tam coś znajdzie.
Coś jest, coś jest, coś jest. Pusty magazynek, jakieś zużyte naboje, nic ciekawego.
No.
Dobra, dobra, tutaj nic nie ma. Ciekawe, czy to jest sam...
No.
jakby odpalić te wszystkie samoloty?
No, ja się na tym nie znam.
Myślę...
Myślę, że znasz się na samolotach, stary? Mi się wydaje, no właśnie.
Ani trochę. Jedyne, na czym się znam... W sumie to na niczym się nie znam. Mniejsza o to.
Myślę, że tych samolotów raczej nie odpalimy, a jeżeli chcielibyśmy nimi uciec, to, to wiesz.
Myślę, że te silniki są wszystkie uszkodzone. Myślę, że nie ma szans. Nie ma tutaj nic wartościowego w tych hangarach, naprawdę. Ale zawiodłem się już trochę. Dobra, co my tutaj mamy? Nic, nic w zasadzie.
Poczekaj. I znowu jest jakaś skrzynka.
Co to masz? Coś jest? Weź zobacz. Nic tu więcej nie ma.
O kurde!
Co jest?
O, zobacz to, Oskar.
Co jest? Co? O, proszę!
M P... Dobra, bierzesz M P piątkę.
Dobra, ja mogę wziąć M P piątkę.
Biorę M P siedem. Jaka to jest amunicja potrzebna?
Ja akurat czerwoną.
cztery kropka sześć niebieska. Dobra, poczekaj, muszę wrzucić kilka śmieci.
Dobra.
Yy, dobra, biorę całą amunicję. Okej. Zobaczmy. O, proszę.
No, powiem tak.
No, to już jest. Czekaj.
To jest konkret już.
Wygląda na bardziej profesjonalnie niż ten deagle.
Możemy...
Swoją drogą ten deagle, do którego celowałem ciebie, to jest pusty.
A, a, no to może i nawet lepiej.
Jest zepsuty. Mogę to chyba wyrzucić już.
Okej.
Mniejsza o to. Kiedyś o tym pogadamy.
Idźmy dalej.
Dobra, biegnijmy do tego holu. Much Mohamed.
Biegnijmy, tak.
Myślę, że tam coś może być. Nie wiem dokładnie co, ale coś może być.
No, stop.
Kurde, wielkie... Ej, poczekaj, sprawdźmy, czy do tego helikoptera jakoś można wejść. Przecież w środku...
No myślę, że wejście to jest na pewno, ale o, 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 to, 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 to,
Zobacz, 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 coś jest, coś jest, coś jest. O... Okej.
Dobra, idźmy stąd może. Nie chcę na to patrzeć.
Okay. Nie chcę być następny również. Dobra, jest jakieś wejście. Wejdźmy tutaj. Broń przy sobie.
Broń przy sobie.
Nie wiadomo, co tu może być. Słuchaj, zobaczmy, co tutaj mess hall, jakaś stołówka.
Okej, no nie wiem, to raczej...
Sprawdź, i mam, jest jakieś ciasto, jest jakieś ciasto, jest jakieś ciasto, poczekaj.
Chociaż może jakieś jedzenie? Okej, dobra. Dobra. Wiesz, zbieraj każdą żywność, bo to wszystko się przyda praktycznie.
Ziemniaki, myślę, że mogą być zepsute.
To świeże.
Nic tu więcej... Czekaj, czekaj, czekaj. Cholera, znowu tutaj idą, szybko, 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 chodź, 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 chodź.
Szybko dawaj, stary.
Kurwa, skąd oni się tu wzięli? Co tu? Dobra, dobra.
No nie wiem, no oni musieli nas jakoś śledzić.
Czekaj, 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 czekaj. Masz jakiekolwiek klocki?
Na spokojnie, na spokojnie.
Czekaj, cokolwiek, cokolwiek. Weź, kop, kop, kop.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Kop cokolwiek, kop cokolwiek. Szybko, zabarykadować się. Szybko, cokolwiek. Dobra. Dobra.
Dobra. Dobra, na chwilę mamy spokój chyba.
Tak, prę tak prędko nas nie znajdą. Czekaj, gdzie my jesteśmy w ogóle?
Dobra, to jest jakaś centrala, stary.
Lotnicza centrala, faktycznie.
Lotnicza centrala, no.
Okej. No, nie wiem, jak ty chcesz stąd uciec, ale ten, tymi drzwiami na pewno nie wyjdziemy.
Musimy, musimy się śpieszyć.
Co to?
Plany jakieś.
Airship, Airship plan.
Oj, zobaczymy tu.
Kurwa.
Strzelają.
Co to jest? To jest plan na skraftowanie statku.
No właściwie to tak, no.
Czekaj, co jest w tych skrzynkach?
Jakby nam się to udało, no.
Co jest w tych skrzynkach? Co jest też... Cool.
Mam... Mam chyba żagiel.
Ja mam chyba jakieś same śmieci, jakieś sale.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czekaj, a co tu potrzeba do skraftowania tego?
Mam, mam żagle. Trzeba sześć żagli, mam dwa.
Też mam dwa. Mam jeden hull.
Trzy.
Och, bądźmy ciszy, bądźmy ciszy, czekaj, co tu jest, co tu jest?
Cool.
Coś tu jeszcze jest? Nic więcej nie ma, naprawdę? Jest, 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 są kolejne, są kolejne.
Masz coś?
Debilu, mogą być zamknięte drzwi.
Masz coś?
Chodź, chodź, chodź. Ile masz tego, ile masz tego, ile masz tego, ile masz tego?
Dwa, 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 dwa.
Rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi.
Hmm. A oknem próbowałeś wyjść?
Potrzebujemy silnik, potrzebujemy silnik jeden.
Jak oknem?
Potrzebujemy silnika.
Yy...
Normalnie.
Czekaj,
Czekaj. Kurwa.
Czekaj, czekaj, crafting, crafting tu był, crafting tu był, poczekaj, poczekaj, był crafting.
Crafting, miałeś crafting, tak, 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 tak.
Jest, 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 crafting, jest crafting. Szybko, szybko, szybko. Ci, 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 chodź, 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 chodź.
Wiem, wiem.
Brakuje nam tylko silnika. Musi... Oj, oj, cicho, cicho, dobra, dobra.
Podejdę. Czekaj, podejdę jeszcze.
Czekaj, czekaj, dobra, zróbmy tak.
Dobra.
Dobra, są w budynku, są pod nami, nie mogą się przekierować tamte.
Ze mną.
Oj, cicho, cicho, cicho.
Co, co tam masz?
Stary, stary, zobacz, tutaj jest w środku. Zobacz, co jest w środku tutaj.
Kurde, stary.
Czekaj, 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 jak to tam jest?
Kombinuj.
Czekaj, czekaj, jak to tam jest? Robiłeś kiedyś samolot?
Nie.
Ja pierdolę.
No, kombinuj.
Czekaj, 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 czekaj. Sześć saili, dwa hule i silnik.
No to musisz...
Czekaj, czekaj. Okej. Dwa hule. Airship. Airship, poczekaj, czekaj.
Stary.
Jest tutaj helipad, jest tutaj helipad. Szybko. Dobra, to... Myślisz, że odpali?
Dobra, musimy, musimy zaryzykować.
Jest ten silnik.
Jesteśmy na szczycie budynku, już stąd nie wyjdziemy.
Dobra. Ty ufasz temu, bo ja ani trochę. Jestem pewny, że to wybuchnie z nami.
Spróbujmy. Mówię ci.
Myślisz, że ma... masz rację, nie mamy lepszego wyjścia. Czekaj, czekaj. Przedostali się? Kurde, zaraz się przekopię tamten, jestem pewny. Dobra, dobra, nie zostało nam nic więcej. Wsiadaj, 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 wsiadaj. Jesteś?
Spróbuj coś jakoś odpalić czy coś.
Czekaj, jak to odpalić? Jak to...
Masz tam chyba guzik start, weź to kliknij może.
Czekaj, czekaj. Cholera, nie wiem, jak to odpalić. Mm, brakuje jakiejś benzyny, jestem pewny.
Tym startem jakoś.
Banner, upgrade, weapon slot. Czekaj, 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 spróbujemy. Weź wysiądź, weź wysiądź. Dobra. No fuel, brakuje nam benzyny. Cholera. Musimy znaleźć jeszcze benzynę. Dobra, poczekaj, poczekaj, musimy, musimy, musimy się tak...
No to musimy... Jakiś magazyn czy coś.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się. Cicho są, przedostają się. Ale jak ty chcesz ogarnąć benzynę? Czekaj, jest tutaj coś na dół.
Nie wiem, no musimy poszukać. Jest jakaś skrzynka chyba.
Czekaj, jest tutaj coś, jest coś, czekaj, jest tutaj, czekaj. Muszę wyjść jakoś. Chodź, zejdziemy tutaj chwilę. Musimy znaleźć jakąś benzynę, przecież musimy jakoś odlecieć.
No dobra, no w sumie to...
Nie ma tutaj żadnej skrzynki, no. Bogi...
Musi...
Nic tu nie ma.
Jak są plany, to może mieć...
Granat jakiś mamy. Coś tutaj jest.
Nie zbyt... A czekaj.
Luneta.
Miałeś chyba lunetę, to może się to przydać, zabierz to.
Drugi granat, dobra, bierz szybko, szybko, oni tam zaraz przedostaną. Jest, jest. Lawa? Myślisz, że to może zadziałać?
No, chyba to tak działa, no spróbujmy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Cholera, nie mieszczę się, no co jest nie tak? Masz jakiś... Weź to rozkop, szybko, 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 szybko. Dobra, dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, dobra, szybko na ten, ten. Masz czym się podbudować, ma... Czekaj. Chodź, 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 chodź. Dobra.
Dobra.
O cholera, przedstają się powoli. Stary, co to ty pierdalasz? Życie się nie miałeś? Szybko, szybko, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Idę, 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 idę.
Odpalił, odpalił, odpalił.
Odlatuj, odlatuj. Ja pierdzielę, co ty, odpalaj to.
Szybko, szybko, co tam się dzieje? Szybko, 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 szybko. O nie, czekaj, czekaj, czekaj.
To nie wiem jak szybko.
Dobra.
Dobra.
<laughs> Stary.
Chyba nas już nie dogonią.
Stary, uciekliśmy.
E...
Stary, uciekliśmy.
Dobra, oni próbują jeszcze... O Jezu, widzę ich. Y...
Oj, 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 oj.
O stary.
Dobra, spokojnie, ostrożnie. Damy radę. O Boże. Hamed, nie wiem jak się to powiedzieć.
Y... O, ja...
Spokojnie, nie dogonią nas, nie ma już opcji.
Co to było? Słyszałeś ten huk?
Stary, uciekliśmy.
Z tego R P G?
Mohamed, ucie- udało się.
Dobra. Dobra. Y...
Uciekliśmy przynajmniej od nich. Nie wiem, co jest gorsze.
Byliśmy od nich.
Gorsze jest to, że wszędzie jest te zombie, czy oni.
Oni chyba...
Nie wiem jak ty, ale ja chyba wolę uciec z tego miasta.
Ach. Ja potrzebuję odetchnąć przynajmniej chwilę z tym człowieku. Na nogach od trzech dni w ogóle nie miałem okazji, żeby się przespać. Nie wiem jak ty, ale ja potrzebuję regeneracji.
Zdrzemnij się, ja chwilę poprowadzę, jeszcze trochę siły mam.
A, dobra.
Musimy dać radę. Proponuję następny przystanek z dala od Olympus City. Nie wiem, co ty na to.
No myślę, że myślę, że to dobry pomysł.
Dobra. Obudzę cię, jak gdzieś dolecimy, ok?
Jasne.
Dobranoc.
Dobranoc.